No witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was taki oto miks spory, bo za sto dwadzieścia trzy złote. No tak akurat sobie wziąłem, co nieco miałem z wymiany, co nieco dodałem sobie i co? Mamy sto dwadzieścia trzy złote i trzy, cztery różne zdrapki po dwadzieścia. Mega Paradiso, Mega Linie, Giga Cash, Super Mega Pensja za dziesięć złotych, tylko dwie, Zdrap Party oraz Paradiso, no i za pięć złotych cztery, no nowe siedem Podkowa Szczęścia, dwie wersje, stara i nowa Ekstra Pensji, no i za trzy złote Szczęśliwe Linie. I od tych linii sobie zaczniemy na rozgrzewkę. Jestem bardzo ciekawy, ile uda się odzyskać, oby jak najwięcej. I co, szczęśliwe linie, mam numerek, e, numerek mam szesnasty. I co, szukamy, czy pojawią się te linie, czy nie. Zaraz się przekonamy. Czy w ogóle jakieś wygrane, korona, klucz. Dobra, postaram się jak najszybciej, nie będę gadał. Tref śliwka, bo jest co robić. Dobra. Chyba wszystko. Słoń, gruszka. Dobra. Wiśnie, złoto. Dobra. Arbuz, diament. Arbuz, diament. Dobra. Tęcza, księżyc. Kolejne symbole. Tęcza jest, księżyc też się pojawił. Garnek, cytryna. No, jestem mega ciekawy, czy coś dzisiaj wpadnie fajnego. Truskawka, sakwa. Tu jest truskawka. O, tutaj. Kończymy już powoli. Pomarańcza, gwiazda. Kuszą, kuszą. Banan, pik. Pik, banan. I ostatnie jabłko, serce. Raczej będzie pusto dokładnie. No ale cóż, trafić coś w tych liniach graniczy z cudem. Weźmiemy sobie dwie wersje ekstra pensji. Starsza, numerek jedenasty, liczb, liczb szukamy oraz ewentualnie dwa razy napisu ekstra pensja. W sumie nie wiem, czy jest w tej starej Ale no, ewentualnie dwa razy napis ekstra pensja. dwadzieścia cztery, osiemnaście, dwadzieścia trzy, siedem. Wygrywa nam, a mamy co? siedemnaście. No, ładnie zaczynamy. sześć. Kontynuujemy. osiem, trzydzieści, dwadzieścia jeden. Ekstra pensja cztery, dwadzieścia pięć, dwanaście i dziewięć. Stara wersja, wersja starsza pusta, no to nowsza, identyczne zasady, numerek dwadzieścia dziewięć. I tak wygrywa nam co tutaj? dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwanaście i trzydzieści. A na początku jest napis osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trójka, trzynaście, sześć i dwadzieścia cztery. Czyli obie były puste niestety. I co? Wszystkie zdrapki losowałem. Yy, łącznie właśnie z tymi liniami tańszymi też ja losowałem sobie. Za pięć złotych podkowa nieszczęścia dla mnie, numerek piętnasty. Liczb szukamy albo podkowy. czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt pięć wygrywa, a jest pięćdziesiąt cztery, trzynaście, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery i czterdzieści osiem. No niestety. No nowe trzynaście, numerek dwadzieścia siedem. Tutaj szukamy po prostu trzynastki. A jest dwadzieścia jeden, szesnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery i czterdzieści pięć. No niestety, czyli wszystkie mniejsze zdrapki puste. Fajnie, no to weźmiemy sobie Paradiso za dziesięć złotych. Może w tych droższych coś będzie, numerek siedemnasty. Idziemy. Aparat krab na początek. Będę się starał jak najszybciej. Krab, aparat. A przy okazji nie gubić oczywiście. Dobra, ale tego nie obiecuję. Mogę coś zgubić. Łódź i parasol. Dobra, tu mamy łódkę. Są kontrolne, więc na spokojnie. Parasol, łódź. Dobra, tutaj jeszcze jest łódka. Ok. Pomarańcza deska.
Deska jest. Tutaj oczywiście wszystkie symbole są, więc trzeba szukać. Tutaj proszę, już łódź zgubiona. No okej. Pomarańcza deska. Kot kibicuje. E, termometr i no kostka. Proszę, motylek by dał zwrocik. Yy, termometr i kostka. Motylek dałby zwrocik na pewno. Kostium fala. A tutaj kompas też by dał. O! Dałby kompas wygraną, ale i kostium dał nam wygraną. piętnaście złotych jest już, ale fajnie. Kostium i fala. No to super. Coś te Paradiso nawet, nawet sypie wygranymi. Kostium, fala. Chyba więcej nic nie widzę. Ryba, kotwica. Ciekawe, czy jeszcze jakaś linia wpadnie. Ryba, kotwica. Dobra. Gdzie te kotwice? Kotwica jest jedna tutaj i druga tutaj. I raczej to wszystko. Ale super, no. Tęcza, wodolot. Tęcza, wodolot, tęcza, tęcza, wodolot. Wszystko. Liść, serce. Nie wiem, czy te serce coś daje. Chyba nie. Liść, serce. Tak mi coś mignęło, ale chyba nie. Liść, serce, serce, nie. Dobra. Kolejne symbole. Mewa, motyl. Motyl na pewno daje, ale super. Motyl daje dziesięć złotych, czyli już mam dwadzieścia pięć. Motyl, mewa. Tutaj była jeszcze mewa. To już jest dwadzieścia pięć. I co? Ostatnie dwa symbole. Dołożymy coś. Okulary, lody. Lody są tutaj. Okulary. Okulary. I to wszystko. Jakaś taka dziwna wygrana. dwadzieścia pięć złotych.
Jeszcze nie miałem chyba. L L, nie wiem, musiałbym sobie sprawdzić po nagraniu, bo pierwszy raz. Ok, tutaj mamy na pewno piętnaście złotych i dziesięć, dwadzieścia pięć. No na pewno można wygrać, bo dużo jest tych, tych, tych stopni. No pierwszy raz taki jakiś dziwny stopień, ale wydaje mi się, że się zgadza. L L, super, to już jest dwadzieścia pięć złotych. Ostatnia za dziesięć, zdrap party, numerek piąty. Szukamy tutaj tej czapeczki imprezowej party. Dobra, a mamy co? Tofi, wiśnia, perła, kapelusz, dzwonek, fortepian, pierścionek, szminka, kier, muszla, y, muszka, przepraszam, awokado, winogrono, naszyjnik, sukienka, but, lustro, sweter, róża, aparat, no i kości niestety, pustak. Kolejny pustak zaliczony. No to co sobie weźmiemy? A tą Giga Cash. Może tutaj coś będzie jeszcze. Numerek czwarty. Wygrywające liczby nas interesują. Super liczba. I wtedy mamy razy pięć wygraną. trzydzieści dziewięć, dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, a super liczba to pięć. Oj, co nam tutaj dadzą? dwadzieścia dwa. Dobra, czterdzieści jeden, siedem, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści cztery, trójka. Oczywiście krążymy, trzydzieści osiem, szesnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, no czterdziestek nie mam, trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt, czternaście, czterdzieści sześć, trzydzieści sześć, ostatni rząd osiemnaście, sześć, trzydzieści pięć, jedenaście i dwadzieścia osiem pusto. Jeszcze jest bonus, szukamy kwoty. No oczywiście, że nie ma kwoty, różne kontrolne. Dobra, do pustych. Sprawnie to idzie, no niestety masa pustaków. Numerek trzeci, Mega Paradiso. No zobaczymy, czy ta trójka się spisze. Paradiso ładnie dało, dosyć, to zobaczymy jak Mega Paradiso. Yy, Arbuz Sombrero.
Tutaj na pewno będę gubił, bo tych symboli jest sporo. Arbuz, sombrero. Wszystko się znajdzie. To co to tylko po jednym. Dobra. Koralowiec muszla. Ja też nie chcę Was tutaj trzymać długo. Koralowiec muszla. Nie ma co się zastanawiać. Muszla. I chyba wszystko. Następnie księżyc gitara. Księżyc gitara. Gitara, księżyc, gitara. Księżyc, księżyc tutaj jest. I chyba to wszystko, nie, jeszcze jest księżyc. No tak powolutku idziemy na główną. <laughs> Ciekawe. Cytryna, motyl. No, motyl w Paradiso dał linię. Ale czy będzie powtórka? Chyba nie. Cytryna, motyl. Tu była gitara jeszcze pominięta. No cóż. I co, chyba wszystko. Koło, wyspa. Koło, wyspa. Tu jest jeszcze koło. Tutaj jest wyspa. Tu jest jeszcze koło. Akurat tych symboli sporo występuje. Mamy wyspę. Sporo. Dobra, kolejne. Tacos i pióro. Tacos, pióro. Tacos, pióro. Mm, tu jest tacos. I ja więcej nie widzę. Idziemy kolejne. Awokado rzeźba. O proszę, jak tutaj kuszą. Awokado i rzeźba. Dobra. Tu jest jeszcze rzeźba. Tu jest awokado. Dobra. To pomidor by nam dał stówkę. To by też była super wygrana. Łódź i tukan. Tukan.
Łódź. Łódź i tukan. Tukan. Dobra, tutaj jest łódź. Tutaj jeszcze jest tukan i łódź. Dobra. Limonka i delfin. Limonka i delfin. Wiedzą, jak dać, żeby nic nie było, żeby trochę podkusić. Tutaj już kilka stówek widzę <laughs> możliwości. Wyspa, nie wyspa, tylko palma i parasol. I pewnie będzie pusto. Nie kojarzę, żeby te symbole coś dawały. A jednak mamy czterdzieści złotych. Wow, dobra. Zaskoczenie. Palma i parasol. Dobra, więcej nie widzę, ale fajnie. Tutaj mamy linię czterdzieści złotych. Kontrolne F powinny być na czterdzieści. Dokładnie, ale super, czyli dwa Paradiso wygrane. No nieźle, nieźle, już fajny wynik. Mamy jeszcze dwie zdrapeczki, nawet niezły czas, jak na tyle pracochłonnych. Super mega pensja numer jedenaście. I patrzcie, moja trójeczka się w końcu spisała. Tutaj szukamy liczb wygrywających, ewentualnie jak jest jeszcze główna, to dwa razy napisu super mega pensja. dwadzieścia jeden, dwanaście, pięćdziesiąt, czterdzieści sześć i siedem wygrywa. A jest trzydzieści pięć, dziewiętnaście, dwa, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dziesięć, trzydzieści osiem, trzynaście, czwóreczka, jedenaście, osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem. To jest bardzo blisko tej mojej. trzydzieści, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden. Pierwszy napis i pewnie ostatni. Szóstka, też blisko było. siedemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy. No niestety pusto. No klasycznie dużo pustaków. A cóż, numerek dziewiąty Megalinie. No. Jak jeszcze tutaj coś będzie, chociażby ten zwrot, to już naprawdę niezły wynik będzie. Chociaż i tak całkiem yy, w sumie jakaś taka połowa się zwróciła. Rower i serce.
Połówka jakaś tam jest, więc okej. Tylko sami widzicie, masa zdrapek, a dwie na razie wygrane tylko. Rower, dobrze, że tak bardziej konkretnie. Rower i serce. Dobra. Kolejno. Prezent cytryna. Prezent i cytryna. Czy się pojawi? Cytryna jest. Tak. Tu jest prezent. Prezent z cytryną mamy. Tu był rower. Ok, ładnie pominięte. Kolejne symbole to żółw i kości. Żółw z kośćmi. Żółw i kości. Dobra. Kolejno. Korona, lody. Lody, lody. Tu jest korona. Dobra. Foto i słońce. Oto prezent. Foto, słońce. Dobra, arbuza poproszę na przykład. Sakwa, wiśnie. To są wiśnie. Wiśnie. Dobra. Pióro flaming. Ten początek też obiecujący. Pióro flaming. Słońce. Flaming. Flaming. Dobra. Tyle. Piłka i motyl.
Dobra, piłka jest, motylka też widziałem. Jest tutaj motylek i chyba tylko jeden był. Dobra, raczej tyle. Kokos, dzwonek. Powoli się będziemy do końca zbliżać. Kokosów za dużo chyba nie było, dzwonków tak samo. Dokładnie. Skromnie tutaj. Klapki, moneta. Moneta jedna. Klapek to chyba w ogóle nie ma. Tutaj było jeszcze pióro. No, nie widzę klapków. Gwiazda, biedronka. Tu było foto. Biedronek sporo, gwiazdek też. Ale czy one coś dają? Chyba na ten moment nie. Niestety blokują nas niektóre symbole. Ananas, szminka. Szminka, ananas. Z tego ananasa już mogli arbuza dać. Albo winogrono. No, nie ma ananasa, szminka tylko jedna. Kłódka, naszyjnik. Oj, też chyba słabo z tymi symbolami. Kłódka, naszyjnik. No nie widzę nawet. Dobra. I co ostatnie? Łódź i liść. No, ale to chyba nic nam nie daje. Zabrakło. Łódź i liść. Dobra. Nie ma w bonusie. Uuu, dolarek. Uuu, to zaskoczenie. No dawno nie miałem dolarka. A tu dwadzieścia złotych, ale jest. Zdrapka nie idzie do kosza. No i super, ale dawno nie miałem dolarka. No to nawet całkiem niezły wynik, bo tak, tutaj mamy zaskoczenie dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia złotych, przepraszam. dwadzieścia pięć złotych, mega zaskoczenie. Pierwszy raz mi się trafiła w Paradiso taka wygrana. To jest już czterdzieści pięć. No i taka największa wygrana czterdzieści złotych w Mega Paradiso, czyli osiemdziesiąt pięć złotych na pomnożenie. Uważam, całkiem fajnie wyszło, ale fajnie, cieszę, cieszę się bardzo z tego wyniku. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.